Cześć kochani, rozpoczynamy transmisję na żywo, pierwszą transmisję Kobiety Bez Diety. Zapraszam do obserwowania naszej strony. Napiszcie, czy wszystko słychać, czy mnie widzicie, czy jesteście ze mną. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat, cześć Aniu, porozmawiamy sobie na temat insulinooporności. To nasz pierwszy live, będziemy mówili o różnych jednostkach chorobowych, ale też porozmawiamy o takich aspektach psychodietetycznych, w przyszłości również o aktywności fizycznej, po prostu o dbaniu o siebie, o dobrym podejściu do własnego ciała, do własnego organizmu. Ja ze swojej strony, ze strony Kobiet Bez Diety zajmuję się właśnie tym aspektem zdrowotnym. Nie mamy dużo czasu na nasze live'y. Wiecie, że jestem z tych dużo gadających, więc o, je mamy na Facebooku też, więc myślę, że trochę nam się przedłuży, tym bardziej jak będziecie zadawać pytania. Kochani, co to jest w ogóle insulinooporność? Osoby, które na to chorują, na pewno doskonale wiedzą. Osoby, które gdzieś tam są przed tym problemem albo go całe szczęście nie mają. Chodzi o to, że wytwarza się insulina w naszym organizmie pod wpływem zjedzenia czegoś, tak? Zazwyczaj produktów bogatych w węglowodanych, bo insulina ma za zadanie obniżyć nam to stężenie glukozy w organizmie. No i faktycznie jemy, wytwarza się insulina i co się dzieje dalej? Nasze komórki nie reagują na tą insulinę i ta glukoza niestety, ale się nie obniża. I cały czas mamy wysoki poziom, wysokie stężenie glukozy w organizmie. To takie proste wytłumaczenie. Insulinooporność jest takim stanem przedcukrzycowym, można powiedzieć. Natomiast całe szczęście, co jest bardzo ważne, insulinooporność można wyleczyć zarówno dietą, aktywnością fizyczną, czyli zdrowym stylem życia, ale również tutaj bardzo często wchodzi farmakoterapia. No, dietetyk nie jest lekarzem, tak? Pamiętajmy o tym, musimy patrzeć interdyscyplinarnie i jakby łączyć wszystkie metody leczenia. Jeżeli jest to konieczne, żeby jednak były leki, to trzeba je brać, ale w pierwszym etapie można faktycznie zastosować ten zdrowy styl życia i pozbyć się insulinooporności. Natomiast jeżeli mamy już cukrzycę, no to nie, tej cukrzycy się nie pozbędziemy, tak?
Więc warto przy insulinooporności zadbać o tą dietę, o aktywność fizyczną, żeby się tego raz na zawsze pozbyć. Jak wygląda dieta w insulinooporności? Ja uwielbiam tą dietę, bo to jest po prostu zdrowy sposób odżywiania. Dieta ta bazuje przede wszystkim na niskim indeksie glikemicznym, a uważam, że każdy powinien stosować dietę o niskim indeksie glikemicznym. Jest to najlepszy sposób żywienia. Co jest ważne? Przede wszystkim regularność spożywania posiłków. Istnieje dużo mitów dotyczących ilości spożywania posiłków w insulinooporności. To jest kwestia bardzo indywidualna. Ja Wam dzisiaj nie odpowiem, czy trzeba jeść 5 posiłków, czy 4, czy 3, a może czy 2, tak? Czy stosować w ogóle jakieś głodówki. Nie. To jest wszystko bardzo indywidualne. Natomiast w mojej pracy z pacjentami mimo wszystko zauważam, że najlepiej moi pacjenci reagują na regularne 5 posiłków w ciągu dnia. Na pewno żadne głodówki, żadne omijania posiłków, które spowodują to, że mamy gwałtowne spadki stężenia glukozy w organizmie i później się po prostu najadamy i na tym to wszystko polega. Także śniadanie, pamiętajcie, jemy najpóźniej godzinę od wstania, zaraz troszkę szerzej na temat tych śniadań, kolację 2-3 godziny przed snem. Pamiętajmy, żeby jeść regularnie co 3 godziny, żeby przyzwyczaić nasz organizm, że dostaje jedzenie, nie musi nam później odkładać, tak, bo nie wie, czy jutro dostanie, czy nie dostanie. Także to jest taki sens właśnie regularnie spożywania posiłków. Śniadania, tak? Kolejny mit, czy to muszą być śniadania białkowo-tłuszczowe? Absolutnie, że nie. Nie powiem Wam, że może faktycznie tak czy nie, tak? To jest też kwestia bardzo indywidualna. Raczej jestem za tym, żeby jednak węglowodany złożone były w tym śniadaniu i dobrze to funkcjonuje, ale mam paru pacjentów i rozmawiam z wieloma ludźmi, którzy faktycznie lepiej się czują po śniadaniach białkowo-tłuszczowych, na dłużej czują się syci. I wtedy jak najbardziej jestem zwolennikiem tego, żeby było to śniadanie białkowo-tłuszczowe, ale spójrzmy, jak ono powinno wyglądać, żeby to nie była jajecznica z boczkiem, tak? Żeby to zawsze nie było połączenie tego białka i dużej ilości tłuszczu, szczególnie tłuszczu nasyconego, bo można zrobić fajne śniadanie białkowo-tłuszczowe, ale w wersji zdrowej. Można zrobić awokado z jajkiem, można jakiegoś omleta zrobić z warzywami, można jakąś pastę zrobić, nawet z roślin strączkowych, czy chociaż one mają troszkę więcej węglowodanów, to wszystko trzeba dostosować, ale na przykład z tofu. Także szukajmy zdrowych przepisów, jakbyście potrzebowali zdrowe przepisy na zdrowe śniadania białkowo-tłuszczowe, to one znajdą się na stronie Kobiety Bez Diety. Już niedługo na pewno przygotujemy listę takich najważniejszych informacji przy danej chorobie po każdym live'ie. Idziemy dalej, bo nie mamy dużo czasu.
Śniadania białkowo-tłuszczowe, ilość posiłków to jest wszystko kwestia indywidualna, obserwujmy nasz organizm. Dobór kalorii w diecie na insulinooporność. Bardzo dużo pacjentek, pacjentów przychodzi do mnie z czymś takim, że jedzą mało, ćwiczą dużo. No i co się dzieje? Nie chudniemy. Nie, absolutnie, bo nasz metabolizm zaczyna spowalniać. Nie można jeść mniej niż podstawowa przemiana materii. Średnio panie mają podstawową przemianę materii na wysokości od 1200 do 1500. Różnie, w zależności od tego, jaka jest masa wyjściowa. Niektóre panie z dużą nadwagą, otyłością nawet 1800 kilokalorii. I faktycznie powinniśmy spożywać minimum te nasze podstawowa przemiana materii, bo jeżeli stosujemy diety bardzo niskoenergetyczne, to tak, nasze serducho, nasza wątroba, nasze nerki, wytwarzanie hormonów, no generalnie wszystko, co się ma dziać w naszym organizmie, nie może się wydarzyć, tak? I zaczyna wszystko spowalniać. I wszystko, co jemy, zaczyna się niestety odkładać w naszym organizmie. Także nie róbcie tego błędu, że jecie mało i bardzo dużo ćwiczycie, bo będzie odchudzanie już do końca życia. Tak, a panowie, panie Aniu, tak jak najbardziej. Panowie mają trochę wyższą przemianę materii, taką 1800-2000 kilokalorii, więc to jest taka wartość energetyczna minimalna przy diecie redukcyjnej. Ale tak jak mówię, to jest bardzo kwestia indywidualna, warto udać się do wykwalifikowanego dietetyka i tutaj działać. Także pamiętajcie, żadne głodówki. Jeżeli chodzi już o dobór stricte produktów spożywczych, zacznijmy sobie od dołu piramidy żywienia. Znacie mnie doskonale, warzywa, warzywa, warzywa. Będę o tym mówić non-stop. Dlaczego u podstawy piramidy żywienia są te warzywa? Bo mamy ich jeść najwięcej. Taka jest idea. To nie jest tak, że plaster pomidora do kanapki, czyli sałaty, czy może troszkę surówki do obiadu, to jest dla mnie za mało. Warzyw jemy tyle, ile tylko jesteśmy w stanie. Dobrze, każda dodatkowa porcja warzyw zmniejsza ryzyko rozwoju licznych chorób, nie tylko insulinooporności czy cukrzycy, ale chorób układu krążenia, niektórych nawet nowotworów, tak, które są dietozależne. Po to mamy jeść te warzywa, bo tam jest woda, bo tam są witaminy, przeciwutleniacze, fitozwiązki, błonnik pokarmowy. To wszystko wpływa na to, że nasz organizm lepiej funkcjonuje i mamy lepszą kontrolę tej glikemii po naszym jedzeniu. Także warzywa, dużo zielonych, dużo surowych, to jest szalenie istotne. Druga grupa produktów spożywczych, która też jest u podstawy piramidy żywienia, ale akurat przy insulinooporności ona jest taka mniej zalecana. W ogóle warzywa i owoce, tak? Jaki powinien być stosunek? 4 do 1, minimum 400 gramów warzyw i 100 gramów owoców. No ale co to jest 400 gramów warzyw, kochanie? Jeden pomidor ma 150 gramów średniej, a ja potrafię takich pomidorów zjeść 3 na śniadanie. Naprawdę, jedzmy dużo warzyw.
Owoców trochę mniej, szczególnie przy insulinooporności. Uważajmy na te owoce, które mają wyższy indeks glikemiczny. Banany, winogrona, czereśnie, no idzie sezon, tak? No i jestem pewna, że będziecie jeść je kilogramami, no to jest duży błąd. Arbuzy mają dosyć wysoki indeks glikemiczny, mango, suszone owoce, których lepiej w ogóle nie jeść przy insulinooporności. Jeżeli chodzi o warzywa, no to stricte kukurydza, ziemniaki mają dosyć wysoki indeks glikemiczny, jeżeli je jemy na zimno, podgrzewamy je na drugi dzień, to jest tak zwana skrobia oporna, możemy je wtedy sobie śmiało zjadać. Bataty mają niższy indeks glikemiczny niż zwykłe ziemniaki. Co jeszcze? No unikamy gotowanej marchewki, gotowanego buraka, bo to też wyższy indeks glikemiczny, ale też nie na zasadzie, że nigdy już tego nie zjemy, absolutnie, bo jeżeli tę gotowaną marcheweczkę sobie połączymy z kaszą gryczaną i na przykład z pieczonym kurczakiem, to ten indeks glikemiczny całego posiłku też będzie mniejszy. Także małe ilości tych warzyw absolutnie nam nie zaszkodzą. Chodzi o to, żebyśmy po prostu nie jedli, nie wiem, zupy krem z marchewki gotowanej, tak? Czy sałatki z buraków i nic więcej. Wracając do owoców, przy insulinooporności, w ogóle przy cukrzycy, przy tych zaburzeniach glukozy, ważne jest to, żeby nie jeść owoców samych, ponieważ szybko rośnie nam stężenie glukozy w organizmie. Lepiej te owoce zjeść w połączeniu z innym produktem, na przykład z orzechami, które mają tłuszcz, które zahamują wchłanianie tego cukru, albo z jogurtem, albo z jakąś owsianką, tak? O tych produktach zbożowych za chwilkę powiem. Także lepiej te owoce jeść jakoś w połączeniu. Soków nie polecam przy insulinooporności, ewentualnie koktajle, gdzie by ten miąższ cały jest, gdzie jest błonnik pokarmowy, który hamuje wchłanianie cukru. Natomiast nie soki wyciskane, no bo tutaj znowu jakby na zasadzie dużego indeksu glikemicznego szybko rośnie stężenie glukozy w organizmie. Przechodząc do kolejnej grupy, czyli produkty zbożowe. Tutaj chyba każdy wie po prostu, że powinniśmy jeść pełnoziarniste produkty zbożowe, typowy szary ciężki chleb na zakwasie, ale nie te barwione, nie takie ciemne bułeczki, tak, bo tam jest dużo słodu, czyli znowu jest cukier, słód jęczmienny, który jakby daje nam ten kolor piękny ciemnego pieczywa. Płatki owsiane jak najbardziej. To też są takie mity związane z tym, że te płatki owsiane mają wysoki indeks i można ich jeść. Absolutnie, no, tylko żeby one były górskie, a nie błyskawiczne, dobrze? I nie gotujemy z nich dużej papki, długo ich nie gotujemy, tylko lepiej zalać je ciepłym mlekiem albo dodać do jogurtu, żeby one sobie napęczniały i jak najbardziej to jest wszystko w porządku. Co dalej? Kasze gruboziarniste, ryż brązowy, makaron razowy, jak najbardziej. Nie mam potrzeby odstawiania glutenu, to pamiętajmy, tak? Insulinooporność nie jest wskazaniem do odstawiania glutenu. Chyba że jeżeli mam jakieś nietolerancje, alergie, tak? No ale no to musi być potwierdzone wszystko badaniami.
Co dalej? Jeżeli coś mącznego sobie robimy, no to postawmy na, nie wiem, propozycje śniadań białkowo-tłuszczowych na kobiety bez diety będą, tak? Pani Dario. Co dalej? Mąka orkiszowa, mąka żytnia, jakaś pełnoziarnista, jak najbardziej możemy to stosować, unikamy po prostu białych rzeczy. Kolejna grupa produktów, mleko, produkty mleczne, tam też jest laktoza, czyli cukier, ale to też nie chodzi o to, żebyśmy od razu odstawiali całe wszystkie produkty mleczne. Nie ma takich wskazań przy insulinooporności. Ważne jest to, żeby wybierać chudy nabiał, nie musi być taki 0%, bo to nie ma sensu, ale też nie musi być, no ważne, żeby nie stosować jakichś takich deserów mlecznych, słodkich jogurtów, wszystko naturalne w odpowiedniej ilości, 2 porcje dziennie. Za porcję przyjmujemy na przykład szklankę mleka, szklankę jogurtu, kefiru maślanki, czy około 100-150 gramów serka do jakiegoś twarożku. Jeżeli chcemy sobie pozwolić nawet na fetę, mozzarellę, to jest około 30-40 gramów do sałatki, też jest jako porcja, nie widzę żadnych przeciwwskazań. Unikamy oczywiście czego? Sery żółte, pleśniowe, topione, jakieś majonezy, śmietany, bo to są już produkty, które są wysokotłuszczowe, a to przy redukcji masy ciała na pewno nam nie pomoże. Oczywiście zdrowe podejście do diety, tak? No to jest rzecz najważniejsza, więc raz na jakiś czas, jak nam się co zdarzy, to też nie jest tragedia. Kolejna grupa produktów, mięso. No wiecie, że ja nie jestem zwolennikiem dużego spożycia mięsa, ale też nie namawiam nikogo na diety roślinne, wszystko jest dla ludzi w odpowiednich ilościach. Ważne, żeby to mięso było po prostu w miarę dobrej jakości, tak? I żeby to nie były wędliny przetworzone. Umiar, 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 tak Daria, to jest podstawa. Także no, mięso ma niski indeks glikemiczny, tak? Pamiętajmy, że indeks glikemiczny odnosi się do węglowodanów. Chociażby jak spada nam cukier i chcemy sobie zjeść czekoladę, bo myślimy, że wtedy jest lepiej, nie, czekolada to jest tłuszcz głównie, także ona nie podniesie nam szybko stężenia glukozy. Więc indeks glikemiczny to są węglowodany, natomiast mięso, ryby, jajka mają niski indeks glikemiczny, bo to jest głównie białko i tłuszcz. Rośliny strączkowe mają troszkę węglowodanów, ale rośliny strączkowe, badania pokazują, że osoby, które jedzą ich więcej, mają mniejsze ryzyko rozwoju cukrzycy, tak? Więc soczewica, ciecierzyca, groszek, fasola, nie rozgotowujemy na papkę, tak? Głównie nie da się tego zrobić, nie da się też tych produktów zjeść jakoś bardzo dużo, ale są bardzo zdrowe, mają bardzo dużo błonnika pokarmowego, także jak najbardziej polecam jak najczęstsze zamienianie, jak najczęstsze zamienianie właśnie produktów mięsnych, mięso na na rośliny strączkowe. Tłuszcze, oczywiście jak najlepiej, żeby to były tłuszcze roślinne. Ja jestem zwolennikiem tłuszczy pochodzenia takiego naturalnego, żeby więcej jeść orzechów, które też zmniejszają ryzyko cukrzycy. Już porcja 20-30 gramów orzechów dziennie zmniejsza to ryzyko. Orzechy, pestki, oliwki, awokado, mniejsze ilości po prostu tłuszczów i tłuszczy izolowanych typu olej, oliwa, bo to są po prostu puste kalorie. Także przeszliśmy sobie piramidę żywienia, tak, przeszliśmy ją, w piramidzie żywienia nie ma słodyczy, bo piramida żywienia dotyczy żywienia na co dzień, a słodyczy to my codziennie nie musimy jeść, absolutnie. Przy insulinooporności, tak jak powiedziałam na samym początku, jest to problem, którego można się pozbyć, więc ja u swoich pacjentów tak troszkę je zero-jedynkowo traktuję tą dietę, tak? Trochę podkręcam śrubę, że faktycznie postarajmy się nie jeść tych słodyczy, postarajmy się, żeby nasza dieta była zdrowa, to pozbędziemy się tej insulinooporności szybciej. Także słodkości nie wchodzą w grę, ewentualnie jakieś właśnie kakao, gorzka czekolada, to jak najbardziej nie podniesie nam cukru i nic się nie stanie, tylko wszystko w odpowiednich ilościach, tak? Żeby to nie była tabliczka czekolady, tylko 2-3 kostki dziennie na pewno będzie wszystko w porządku. Natomiast unikamy wszelkiego rodzaju właśnie słodkich rzeczy. Jeżeli chodzi o słodzenie, stevia, ksylitol nie wpływa na wydzielanie insuliny w trzustce, więc jak najbardziej może być. Erytrytol, nie wiem czy znacie, bardzo fajny nowy produkt, który się nazywa, już go pokazuję. To jest, na pewno znacie, to jest lukuma. No, może nie znacie, tak? <laughs> Mówię, nowy produkt. Lukuma to jest owoc, który jest bardzo słodki i ma niski indeks glikemiczny i fantastycznie ten proszek nadaje się do słodzenia. Także jak ktoś by chciał szukać jednak tego słodkiego smaku, to polecam lukumę, ale odzwyczajamy się od tego słodkiego smaku. Naprawdę on nam do szczęścia nie jest potrzebny i nie musimy tych słodyczy jeść bardzo dużo. Mamy słodkie owoce, no jakoś można przetrwać, żeby jednak tej cukrzycy nie było. Czy jakaś specjalna suplementacja do insulinooporności? Nie. Jeżeli mamy zdrową, fajną dietę, to tutaj nie ma żadnych wskazań do suplementacji. Oczywiście witamina D, tak, no ale to jest jakby przy każdym jedzeniu, przy każdym trybie życia, niezależnie od tego, jaką dietę wybieramy. Odpowiednie nawodnienie, tak, woda, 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 pijemy 8 szklanek dziennie minimum. Witamina D, tak, Daria dla wszystkich oczywiście, na podtrzymanie takie 2000 jednostek dziennie, jeżeli ktoś ma niedobór, to są większe ilości.
Produkty, jakieś takie różne zioła przeciwzapalne, kurkuma, imbir, cynamon, w ogóle zioła są fantastyczne, żeby nie stosować soli, no ale to jest taki już bardzo ogólny temat, już nie stricte związany z insulinoopornością. Także widzę tutaj pytania troszkę, które są, to staram się na bieżąco odpowiadać. Pamiętajmy o kiszonkach, też są ważne przy insulinooporności. Natomiast dieta jest bardzo indywidualna, tak? Mówię o tym, żeby na przykład nie jeść winogron, a moja ukochana babcia, która ma cukrzycę typu drugiego, naje się tyle winogron i ten cukier nie skacze. Także wszystko jest rzeczą bardzo indywidualną. Prowadźcie dzienniczki żywieniowe, obserwujcie się, mierzcie tą glukozę po posiłkach, tak jak trzeba po prostu. No i dużo się ruszajcie. Stres też ma ogromny wpływ, tak? Nakręcanie się tym wszystkim, tego, że tak strasznie chcemy schudnąć. Jak tak strasznie chcemy schudnąć, to nigdy nie schudniemy, tak? Trzeba sobie trochę odpuścić, zadbać o siebie, o swoje ciało, o swoją psychikę, cieszyć się życiem, cieszyć się jedzeniem, wierzyć, że zdrowe żywienie jest po prostu mega smaczne i nas odżywia, tak? Taka jest idea kobiet bez diety. Także kochani, bardzo Was dziękuję za dzisiejszego live'a. Jeżeli będziecie mieli jeszcze pytania dodatkowe, bo na razie ich tutaj nie widzę, to piszcie je w komentarzu, a później ja będę odpisywać. Tak jak powiedziałam, po live'ach będziemy robić różne podsumowania. Ja wrzucę Wam te posiłki białkowo-tłuszczowe, zdrowe i działamy. I działamy, kochani. Także życzę Wam dobrego wieczoru, dobrej, smacznej kolacji na bazie warzyw. Wszystkiego dobrego. Pa!